Witam Państwa. Dzisiaj opowiem o tym, jak w ekonomiczny sposób i dostatecznie, jeśli chodzi o moc światła, oświetlić garaż, warsztat, halę produkcyjną lub każde inne miejsce, gdzie potrzebujecie odpowiedniej mocy i barwy światło. Jednym ze sposobów oświetlenia garażu, warsztatu czy innego miejsca oświetleniem LED są takie oto oprawy liniowe. Nazywa się to plafon SLIM. Jest to oprawa zbudowana z plastiku z dodatkiem aluminium, w której są umieszczone paski LED. Oprawę montuje się na dwóch uchwytach, do sufitu lub też na ścianę. Montaż oprawy jest bardzo prosty. Wystarczy podpiąć ją do zasilania 230 V. W naszej ofercie znajdują się oprawy o różnej długości i różnej mocy. Są to właśnie oprawy o długości 120 cm i mocy 30-36 W, oprawy o długości 150 cm i mocy 50 W, jak też nieco krótsze 90, moc 30 W, 60 cm, moc 18 W i takie dziesiątki 10-watowe o długości 30 cm. Bardzo dużą zaletą takich paneli wąskich SLIM, czy też niektórzy nazywają to świetlówkami LEDowymi, chociaż świetlówki LEDowe to jest inny produkt, o którym też będę w przyszłości nagrywał film. Więc zaletami tego jest przede wszystkim energooszczędność, niski koszt, ponieważ taka świetlówka, taki panel SLIM kosztuje od 10-11 zł do 25-30 zł już jeśli chodzi o te najdłuższe półtorametrowe plafony. Kolejna zaleta to jest ciężar, znaczy właściwie niski ciężar. Dzięki temu możesz to z łatwością na takie dwie blaszki zamontować na suficie bądź coś na ścianie. Nie ma niebezpieczeństwa tego, że to spadnie komuś na głowę i zrobi krzywdę. Trzecia sprawa to jest wysokość. Szczególnie w pomieszczeniach niskich taki plafon ma grubość 2,5 cm, więc nie będzie zwisał, nie będzie odstawał od sufitu lub też od ściany. Wielka zaleta, co jest związane z technologią LED, jest to możliwość wyboru trzech barw kolorystycznych światła LED. Ciepła ma 3000 kelwinów, Neutralna 4000 kelwinów i zimna 6500 kelwinów. Barwa neutralna i barwa zimna najczęściej jest wykorzystywana właśnie do warsztatów, zakładów produkcyjnych. 4000 kelwinów ceniona jest w warsztatach samochodowych, gdzie musi być dobre odzwierciedlenie barw, prawda, na przykład przy lakierowaniu samochodów. Dużo osób bierze barwę zimną do warsztatów, do hal produkcyjnych, ponieważ ta barwa pobudza i minimalizuje zmęczenie pracownika. Natomiast jest także część osób, która ceni sobie barwę 3000 kelwinów. Jest to barwa lekko wchodząca w żółte światło. Niektóre osoby lubią właśnie taką barwę ciepłą światła LED. Zapraszam serdecznie do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. W przyszłości nowe filmy o różnych rozwiązaniach, różnych produktach z zakresu technologii LED i oświetlenia dla domu i firmy. Pozdrawiam serdecznie.